Witam Was serdecznie, z tej strony Ewa Rożnowska, Kody Świadomości. Moi drodzy, kontynuujemy temat numerologii. Tak jak obiecałam, mamy kolejny cykl, tym razem zajmiemy się wibracjami poszczególnych dróg życia. Oczywiście dzisiaj rozpoczynamy od początku, czyli dzisiaj zapoznamy się z wibracją drogi życia numer jeden. E, moi drodzy, numerologiczna jedynka w najprostszym tego słowa znaczeniu to lider od A do Z, czyli osoba, która charakteryzuje się niesamowitą ambicją, ogromnym potencjałem twórczym i ciągłym poszukiwaniem nowatorskich rozwiązań. Posiada niesamowitą zdolność realizacji swoich celów i jest przy tym bardzo skuteczna. Dlatego też droga życia numer jeden określana jest jako droga sukcesów i awansów. Jedynki to ludzie obdarzeni zdolnościami przywódczymi, kierowniczymi, którzy prowadzą innych, uczą ich, a jednocześnie zapewniają im pracę, rozwijając przy tym ich możliwości. Także zakres tutaj kompetencji jest bardzo szeroki u jedynek. Są oni znakomitymi szefami, którzy idealnie sprawdzają się nie tylko w kierowaniu danym projektem czy przedsięwzięciem, ale też swoimi sprawami prywatnymi, głównie rodzinnymi. Z tego też względu jedynki ubóstwiają być w centrum zainteresowania, bowiem zawsze i wszędzie chcą być pierwsze i mogą być wówczas podziwiane. Mają jedynki wysokie poczucie własnej wartości, oczywiście jeżeli nie zaszły jakieś błędy, tak, w drodze rozwoju, oraz potrzebują też wolności osobistej i wolności wyboru. Posiadają także szybki, jasny, twórczy i analityczny umysł. Łatwo zdobywają pieniądze, przede wszystkim dzięki temu, że są pomysłowe, dynamiczne, inteligentne i pewne siebie. Lubią aktywne życie, posiadają silną wolę oraz dużą odporność fizyczną. <clears throat> Wszelkie przeszkody traktują jak wyzwanie, ponieważ przeszkody te bardziej je ekscytują niż przerażają. Ciemną z kolei stroną jest ich pragnienie niezależności, które może doprowadzić do niemożności współżycia z innymi, co w konsekwencji może powodować samotność. Mimo że jedynki dużo wymagają od innych i skłonne są do krytyki osób trzecich, to jednak trudno im zaakceptować krytykę wobec nich samych. Stają się wówczas agresywne, nerwowe, zarozumiałe, rozkojarzone i ekscentryczne. Nagle ich aktywność zamienia się w lenistwo, zaś talent organizacyjny w despotyzm. Aby uratować poczucie własnej wartości, które zostało utracone wskutek popełnionego błędu, jedynki zaczynają wszystkich lekceważyć i stają się zazdrosne. Natomiast życiowe porażki to coś, co powoduje u jedynek depresję. Łatwo też ulegają negatywnym nastrojom innych, szczególnie jeśli osoby trzecie przejawiają zniechęcenie lub zwątpienie.
Niebezpieczne też dla jedynek okazują się decyzje podjęte w chwilowym przypływie entuzjazmu, bowiem są to oczywiście decyzje bardzo często nieprzemyślane, z których bardzo ciężko jest się jedynkom wycofać. Również ciemnymi stronami jedynek są manipulacja i egoizm. Często potrafią ranić słowami, nie dostrzegają potrzeb innych i nie liczą się z ich uczuciami. Jeśli chodzi o dzieciństwo, w dzieciństwie jedynki zwracają ogromną uwagę na krytykę ze strony rodziców i zapamiętują ją jako ostrą krytykę, nieważne jaka ona była w rzeczywistości. To z kolei powoduje u nich obsesyjną potrzebę kontroli ich własnego zachowania oraz równie obsesyjną potrzebę unikania zła. Największym błędem, jaki popełniają rodzice jedynek, to karcenie ich za przyjemności. To skutkuje w przyszłości wyparciem prawdziwych potrzeb i umieszczenia ich w ich miejsce listy obowiązków. A słabymi punktami jedynek, jeśli chodzi o fizyczność, są system nerwowy, głowa, oczy, serce i układ krążenia. Zatem, aby dobrze wykorzystać możliwości z numerologicznej drogi życia, jedynki powinny przede wszystkim przestać narzucać siłą swoją wolę innym. To, że posiadają zdolności przywódcze, nie powinno przekładać się na próbę wywyższania się oraz budowania przysłowiowego muru wokół siebie. Jedynki powinny zrozumieć, że droga do bycia autentycznym liderem, szefem czy pionierem to nie wywoływanie w innych presji strachu, lecz umiejętność słuchania współpracowników, otwartość na rady i pomysły innych oraz wyzwalanie w innych ich twórczej aktywności. To zdecydowanie im się bardziej opłaci. Dopiero to wraz z nieustannym pogłębianiem wiedzy i pokory wobec innych doprowadzi jedynki na sam szczyt. Jedynki powinny także nauczyć się prostej zasady, aby żyć tu i teraz. Mają tendencję do wychodzenia w przyszłość. Także każde nadmierne wychodzenie w tą przyszłość i wyobrażanie sobie coraz to nowych celów, kiedy stare nie zostały jeszcze osiągnięte, plus pośpiech, nadmierny entuzjazm oraz niecierpliwość, prowadzi jedynki do klęski. Natomiast jeśli chodzi o przeszłość, to jedynki powinny czerpać z nich wiedzę płynącą z doświadczeń, bowiem doświadczenia te nie są za jedynką, lecz w niej samej. Jedynki, które chcą piąć się wzwyż, powinny zrozumieć też zasadę z własnej woli i na własną odpowiedzialność. Przy czym własna wola powinna być zgodna z indywidualną drogą rozwoju jedynki oraz z głębokim poczuciem uczciwości wobec samego siebie. W przeciwnym razie, kiedy wolna wola stanie się już samowolą, posłuszną tylko żądaniom nadmiernie, często też wybujałego ego, osobowość jedynki może stać się więzieniem dla niej samej.
Osoby urodzone, mm, osoby o wibracji, tak, drogi życia numer jeden, mają tak naprawdę bardzo szerokie możliwości realizacji zawodowej. To, jaki zawód powinny dobrać, zależeć będzie od pozostałych wibracji urodzeniowych, szczególnie właśnie drogi życia i też kodu życia, ale też i dnia urodzenia. To wszystko na temat jedyneczek. Zapraszam do kolejnego materiału dotyczącego wibracji numer dwa, drogi życia. Was, kochani, zapraszam do subskrypcji kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do zobaczenia.